Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku przyszła kolejna Robloxa. Wysłaliście mi jedną z mapek, którą chcecie, żebym przeszła. I z tego co widziałam, jest ona trochę straszna, więc trochę się poboimy, trochę się pośmiejemy, ale gwarantuję wam na pewno dobrą zabawę. Jesteście ciekawi zatem, jak mi pójdzie w dzisiejszym odcinku? To dajecie. No okej, więc zaczynamy mapę, w którym musimy uciec ze sklepu z zabawkami. Czy to nie będzie trochę jak w Poppy Playtime? Ej, i my tutaj jesteśmy jako ochrona tego sklepu. Dobra, co tam się dalej będzie działo? Trzeba dopilnować, że nikt nie będzie chciał okraść i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i dobra. Ej, gdzie ja mam włosy? O Boże! I to będzie pewnie on, ale on jest straszny. Ej, a tutaj jest ta pani. Kojarzycie? Nagrywałam z Werką Aferką odcinek o niej. Co tu się dzieje? Musimy włączyć prąd, żeby otworzyć te drzwi. O, patrzcie, pokazuje nam, gdzie mamy iść.
Prowadził cię Krzysztof Hołowczyc.
Ej, ale to wygląda bardzo podobnie jak ten, jak Poppy Playtime. Okej, możemy użyć latarki, żeby lepiej widzieć. Ej, tu jest creepy. To jest nieprzyjemne. Pull! Ciągniemy, włączyliśmy prąd. Włączyliśmy prąd! Co to był za dźwięk i że to brzmiało jak z tego sklepiku naszego. Dobra, wyłączmy latarkę. No i co tu się wydarzyło? Patrzcie! I to jest dokładnie tak samo jak w Poppy Playtime. Patrzcie, tu są stópki! On tam wskoczył. Dobra, czy tu mi coś zrobi? No i znowu trzeba użyć latarki. Okej, po rurach. Po rurach. He? Jak w piosence po rurach. Okej, no i trzeba nacisnąć i mamy zapadnie. Skaczemy. Okej, fun game 1. Czy to będzie zabaw? To nie będzie zabawne. Coś tu chodzi. O, Boże, on idzie za mną! Nie! Nie, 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 nie! Boże, gdzie ja mam iść?
2000 years later.
O, strzałki! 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 Exit! Exit!
Patrzcie, a tu jest zupełnie jak w Poppy Playtime. Pum, pum, pum. Da-da-da-dam. Spadłam. Ej, a tu coś jest? Nie. Tu jest pusto. Yeah. Okej, przeskakujemy. Znowu coś słyszałam. Ej, jak... Aha! Ej, a tu cały czas było takie wypadnięte, czy jak ja przeszłam, to wypadło? Fajne! Podoba mi się ta mapa. Koniecznie piszcie mi w komentarzach mapy, które chcecie, żebym zagrała w Robloxie. Bo mi posyłacie fajne mapki. W tym Huggy Wuggy, jak się nie mylę, to on tutaj tak wystawał. Był taki moment. Dobra, nieważne. Czekajcie, mam gdzieś włosa wokół. Dobra, i to będzie ciężkie. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Ej, to nie było takie ciężkie. I to jest jak Squid Game. Ona będzie się oglądała. I my możemy się ruszać tylko jak ona nie patrzy. Patrzcie. O, czerwone. Nie ruszamy. Okej, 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 okej. Czy zdążę, zdążę, nie zdążę? Hello! Przeszliśmy kolejny poziom. I gdzie teraz? <gasps> Lasery! Strange Lasers! To była taka piosenka. O, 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 pod tymi mogę przejść. Tu mogę przeskoczyć, tu mogę przejść, tutaj przeskoczyć. Ej, a gdzie ja w ogóle mam iść?
Nie wiem, się nie domyślam.
<laughs> Chyba na tą windę. I chyba tędy, no. No i co się dzieje? Jedziemy do góry!
Lecimy tutaj.
Ze skrzynkami! Ej, to jest w ogóle pomieszanie tak. Poppy Playtime'a, Squid Game'a też. Co tu jeszcze będzie? O, tutaj można dokupić sobie.
Nice.
Dobra. No serio. Ej, a to mi się kojarzy z Freddym. Spadaj. Co tu się dzieje? Ja nie mogę burzyć klocki? Jakie dźwięki w ogóle wydaje? Trzeba chyba zburzyć jeszcze 9 klocków. I co, on się wtedy zatnie i już przestanie burzyć? Chodź tu, ziomuś. Wyparował. Idziemy dalej. Creepy te dźwięki. Włączę może lata. Co? Nie! <laughs> O Boże! Hello! Jestem Milusia Klaudusia. Padłam na głowę. <laughs> Odpalamy. I tu mamy... Okej. Trzeba użyć latarki. Ja już to zrobiłam wcześniej. I on znowu do mnie tupta. Czemu jest tak blisko mnie? Jak to się wydarzyło? No nie, no nie. Boże, ja biegnę na oślep, nic nie widzę. Czyżby? Czyżby? Uuuu. Ani razu mnie nie złapał. Mam jakieś szczęście. Tu nie mogę. Mamy drabinę. Będziemy jeździć samochodem. Co tu się dzieje? Patrzcie. Czekajcie, o. Złapałam się ostatkiem piętki. Dobra. Uhu! Ej, ale ekstra!
Skończyło się rumakowanie. A teraz po drabinie do góry. Ale to w ogóle ekstra jest ta mapa. Wy mi ją podesyłaliście, więc tak jak mówiłam, nie zapomnijcie napisać w komentarzu kolejnych tytułów takich fajnych mapek, to na pewno w nie zejdę. Zagram. Robloxa, co tu się stało? Mamy żółtą rurę. Czy tutaj jest Mario?
No.
Tak.
No.
No serio? Ale ekstra! Ui! O, Minukuni! Mamy Mario! Jej! O, dobra, dobra! Bomba! Woohoo! Jej, ale ekstra! <laughs> What? Co to było? Bomba, bomba, bomba! Woohoo! Bum! Bomba! I gdzie teraz? Woohoo! Udało się! Mamy kolejną rurę. Tu, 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 tu. Odblokowaliśmy kolejny poziom. O Boże, to miejsce było szalone, no faktycznie. Mamy niby, że mamy iść tam, ale zaraz. Co tu mamy? Tutaj coś jest. O, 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 po rurach. Dobra, tutaj. Może ja bym latarkę włączyła. <gasps> Nie mamy latarki? Dlaczego nie mam latarki? Ej, ale scam! Ale za ten poziom z Mario ja im wybaczę. Co to? To są... Ja myślałam, że to jest część ozdoby. Patrzcie, ej, ale latarka nam się zrespiła. <laughs> Dobra, czyli trzeba ich unikać. Dobra. Ależ się wystraszyłam. No poważnie. Okej, mamy kolejny poziom, widzę. Mamy tutaj ulepszenia. Dobra, 4, 3, 2, 1 i pewnie się rozdzielą. A co to w ogóle jest to? O, co to się stało? Mogę to podnieść? Do kosza, do kosza. O, prawie. Jeszcze raz. Dobra, wyżej chyba. Trafi! Jej! Szybko, szybko, szybko. Bo mi znowu czas zabierze i co będzie? Muszę uważać, żeby nie usunęło mi tych spod moich nóg. O, obok było blisko. Ej, ale wybrałam chyba jakiegoś bezpiecznego. Widzicie? Wszystkie dookoła się psują, a mnie nie. Nie! <laughs> Kurczę! Ej, to ja chyba źle stanęłam. Może stańmy tutaj bardziej tak na środku. Jest większa szansa, że będę miała gdzie uciekać, nie? Kurczę, jedno obok mnie, to ja przejdę sobie dalej. Znowu koło mnie, to ja przejdę dalej. Czemu to mnie śledzi? Oj, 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 tu było blisko, dużo było. Kurczę. Ach. Dobra, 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 dobra. Exit! Czy to jest koniec gry już? Co my tu mamy? Mamy tylko ciuchcie. Tu, tu! Jedziemy!
Tutaj.
Ej, ja jadę tą ciuchcią! Nie, ona jedzie sama. Ja chcę coś widzieć. O matko! No i co się teraz stanie? Tory nam się kończą.
Dobra. I mamy finałową planszę z gwiazdką. Jej, jej. Planetorium. Bazukę! Ale za to muszę zapłacić. Dobra, panie, my wskakujemy, patrzymy, co się wydarzy. Rozwalamy! Ej, tu nogi mają jakiś pasek zdrowia. Patrz. Co? To fioletowe nam coś robi? Patrzcie, ja strzelam do tyłu z bazuki. No rozwalaj się! Spider Boss, Spider Boss, Spider Boss! Ej, ale jakoś tak teraz wolniej idzie, nie? Lasery z oczu w ogóle. Coś mu mocno zabrało, w co ja tak strzeliłam? I coś mu odpadło w ogóle. W nogę może? Ma mało życia. O! Jak on chodzi na dwóch takich nóżkach, co? Jakie prawa fizyki tutaj zadziałały, panie? No jeszcze, jeszcze, mało zostało, mało zostało, mało zostało. No. I się rozsypał, zęby tylko zostały. Okej, i patrzcie! O, oni tutaj przyszli pogratulować. Czy ja mogę w nich strzelić? O, o, o. Do, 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 do. Patrzcie, patrzcie, patrzcie! Huśtamy się i strzelamy. Poleciały fajerwerki! Ej, one się nigdzie nie rozwalają. One się już nigdy nie zatrzymają. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku. Ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem. No i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco. To jak? Widzimy się w kolejnych odcinkach? Pa!